Siema. Siema widzowie. <laughs> Zrób lepszą siemę. No dobra, postaram się zrobić lepszą siemę. <laughs> Siema! Dobra, <laughs> już git jest, siema. Patrzcie to. Wgrałem te. O, zoba. Pa. Zoba jak wygląda. Widzisz to? No patrz, patrz na to słoneczko, jak wschodzi człowieku. Pa, widzisz to? Pa to.
Kurwa, czekaj.
Yeah. Co jest? Tu jest mapa jakaś, ty! Ty, co to robi?
Może kurczę forga wyłącz.
Ty, ja mam tu questy? Waleń!
Spróbuj ponownie, no.
Co to jest?
Wchodzimy już czy co?
Tak, fuć, fuć.
Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony POPO, razem ze mną jest młody Luki, Steve, Aki oraz David.
Kurwa.
Siemano mordeczki!
Siemanko! Siema Luki. Halo.
Halo.
Siema.
Widzowie, gramy oczywiście, gramy na serwerze naszym, jest to Better Minecraft, który ma podobno bardzo dużo, mega dużo, wszystkiego dużo i będziemy w to grać bardzo długo.
Halo.
I siemanko, mam nadzieję, że będzie wam dobrze razem z naszą przygodą, tutaj z nami, z ziomeczkami. Tu wiocha jest od razu, ty.
Trzeba zobaczyć, czy wieśniaki tak samo działają.
Ty, co to? Ty, tu jest pokazane, kto czym się zajmuje nawet. Ty! Co to za zioło ten?
No, na to wychodzi.
Fran to jest normalnie wojownikiem wsi. O, ja widziałem go, to jest ten ptak, z którego buty się robi. Ta gra jest wspaniała w tym momencie. Bo tu jest tyle rzeczy nowych, że ja nie wiem, o co tu chodzi. Jaki waypoint?
Są takie znaki, że
Ty, pogoda
Ty!
możesz tepać.
się psuje.
No.
Ale chmury.
Co to jest?
Kurwa, ale chmury.
To jest lód, to jest... Kurwa, jaka ogromna mucha. Ty, co to jest, huragan? Ty, co to robi?
Dobra, kop w dół.
Co, kopać tu?
O kur... Ty, to jest żywiołak jakiś!
Szukajmy jakiejś jaskini.
A w dół czy jak kopać?
No w dół, w dół. Tylko tak z schodkami, nie?
Jo pierdolę, co jest, ty?
Halo? Siema.
Halo, siema.
Siema.
Halo, siema.
Siema.
Siema. Przyszedłem trochę poddyszeć.
Kurwa, smok tu jest, człowieku.
Cześć.
<laughs> A cię zgubiłem.
Bo idą za mną.
Ej, kurwa, co ty mi robisz ze smokiem?
A
Ja.
Pało, no ja go tam posadziłem.
majeczek w ręce?
<laughs> Zajebałeś mu smoka?
Tak.
No to bawcie się dobrze, tak?
No skąd ja miałem wiedzieć, że to jest twój smok?
A, chuj ci w dupę.
<laughs> No przepraszam, Luki, no. Skąd ty miałeś smoka?
No znalazłem w skrzynce przy enchancie.
Dobra, zwołanie robię.
Bal... Boa Roki?
No idziemy, idziemy.
To ty?
Jak łysy powy ustali, możemy iść na przygodę gdzieś.
Nie ma miejsca dla mnie, Sadek.
David, co ty odpalasz?
<laughs> Bez dźwięku chyba nie straszne, co?
No bez dźwięku <laughs> ani trochę.
<laughs>
Dobra, idziemy gdzieś?
No, chodźcie.
A co będziemy robić?
No nie wiem, zwiedzać, tu jest przecież...
Szukamy czegoś.
Ej, bo <laughs> nie przechwytuję tak
Ale wy macie zbrojki, ja bym chciał zbrojkę
Chodźmy po
stoję.
też.
zbrojkę.
Po drodze, bo znajdziemy żelazo.
A są jakieś te pewnie.
Po drodze znajdziemy, to jest wielka wyprawa.
No, w tych górach jest żelazo.
No dobra, wyjdziemy.
A to dużo znalazłem.
Chodźcie.
Idziemy.
Chodźcie na E. Ale zachód słońca.
Traduję cebulę za jakieś
Za mną, jaki piękny wieczór, panie.
O kurwa, ale zachód.
No.
Co to są za
minus HP.
No.
dinozaury jebane?
Kangury.
A to kangury.
No.
Dobra, chodź, chodźcie.
No trzeba wypić.
Ty, bo a z tyłu masz ziom... Nie, to ja mam ziomka. Nie, nie! Nie.
Nie możesz się mu patrzeć w oczy jak coś. Ja to? Co to jest?
No.
O kurwa, to jest lawa, dobra.
Kurwa, Aki, nie no. <laughs> Ja pierdolę.
Czemu zabijasz kangura?
O kurwa, ale i te masy tu są.
Bo mięso jest z niego.
A czemu nie podnosisz swojego ciała?
Wow.
Dobra, ubieraj to Chinka.
Gdzie?
No to zajebiście.
Stań tu.
Howdy.
Kurwa,
Widzisz,
A skąd masz taki?
lipa.
jaką klapę? No był w chacie.
No ciekawe, kurwa.
David, a ty wiesz, gdzie idziesz?
A.
Na S. Ale mam S.
Na frajerów.
Może esse?
Co to tak mnie Ej, nie, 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 nie.
Jak cię Emu zabił, ty?
O, czemu go zajebało.
<laughs> Jak cię Emu zabił?
Nie.
Ja
Zabiłem
Cały żelazny set miałeś.
pierdzielę.
jednego emu i nagle stado na mnie ruszyło i nie zauważyłem, że coś mnie bije.
No kurwa, pak, jaka ładna przełęcz.
Dopiero jak miałem 3 serduszka.
Utopię.
Emu to są mega, mega świry, nie dotykajcie ich.
Raper chyba.
Ty patrz, zbugował się i umarł. Zabiłam golema.
Jak to golema
Tak?
Jak kurwa golema?
zabiłaś?
<laughs> No bo chyba się wkurzył, że spałam z tym villagerem i za ten... Rozwalił się o domek, jak chciał wejść do środka.
Dobra.
Dziękuję.
Ty, co tam się świeci? Widzisz to? Widzisz to?
Ty, no widzę.
Chodź tam.
Ty, to jest jakaś wieża, taka latarnia. Tak mi się wydaje, taka losowa.
Kurde.
To dobre miejsce na gathering.
Ty, tu jest jakaś studnia.
Nie, w stronie coś musi być na pewno. No testuj.
Nie ma nic.
Jest ona sucha. A to. Tylko czy tu coś jest ciekawego?
Dobra, idę.
Chyba nie. Ty, mogę z tego...
Trzeba razem gdzieś popłynąć, kurwa, zrobić chatę, łóżka.
Kurwa, to jest rekin,
Ja blisko.
Plecy, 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 łysy!
O!
Ja pierdolę.
Żegnaj.
620 na ile?
Nie, my nigdy razem nigdzie nie popłyniemy, no.
Kurwa rekin, ty.
Płyniemy?
Spokojnie.
No.
Dawajcie.
Dobra, idę stąd.
Łysy, prowadź za łysym.
O kurwa!
Ty, statek tu jest.
Ty, łódkę mi wciągło!
Gdzie?
O nie!
Ty, statek, ty, abordaż na statek.
Ej, uwaga!
Ty, kurwa, jakie statki tu są.
Rozjebałem.
Kurwa, co tu jest?
Dobra, dawaj tego, wieloryba.
Golden Sword, to...
Węgiel.
Nie bijemy wieloryba.
Koksu, to...
Strzelam w niego.
Proszę.
To gówno armora daje, to
Czerwony deszcz.
Może, błagam.
trolling jest.
No mało, no ale...
Jest ląd!
Gdzie?
Co ci się popostało?
110.
Tam się da dopłynąć szybko łódką, nie?
Ty, Amongusy!
Nie.
Bez kitu to wraca powietrze, ty.
<laughs> Ty, Amongus! Co ty robi Amongus?
Zabijamy go?
Ja się nie wiem, czy możemy?
To jest impostor.
Mungus.
Nieproszony gość się na łóżko kładzie. Ej, zabijam go.
<laughs> Wyjeb go z naszego mieszkania.
Kurwa, co za lagi były?
Tu jest.
Dwóch ochroniarzy mi
Ty, co to za
Fajnie.
wbiło do pokoju.
Amongusy?
Ty kurwa, David, czemu ty się z nim bijesz?
No mówię ci, że dwóch ochroniarzy jest.
Dobra, zabijaj ich, zabijaj ich.
Człowieku, to jest Amongusy są normalnie.